Wyznacznikiem kształtowania się zaburzeń lękowych u maluszka nie jest sama obecność rodzica, ale przede wszystkim jakość tej obecności. Uważność rodzica na małe dziecko. Czy rodzic jest dostępny emocjonalnie? W jaki sposób te emocje okazuje maluszkowi? Czy dziecko może okazywać swoje emocje? Czy jest akceptowane z tymi stanami emocjonalnymi i czy rodzic reaguje na nie? Jeżeli twoi rodzice się nigdy nie kłócili, to w jaki sposób oni okazywali sobie złość? Czy poprzez komunikację, czy być może poprzez bierną agresję, wycofywanie się, milczenie. Często takim podłożem zaburzeń lękowych jest niedostępność emocjonalna rodziców i brak przyzwolenia na okazywanie takich emocji jak na przykład złość, na bunt maluszka, nawet dwulatka. Oczekiwanie grzeczności od dziecka. Gdy rodzic nie akceptuje własnej złości, nie akceptuje też złości małego dziecka, ale adekwatnie do wieku, na przykład dwulatek, tą złość doświadcza. I wtedy co on może zrobić z czymś takim, jeżeli rodzic na widok tej właśnie emocji się odsuwa albo reaguje lękiem, niechęcią do malucha? No dziecko to tłumi, no i gdzieś potrzebuje to rozładować.